Witajcie, witajcie, kochane, drogie panny. Witam Was bardzo serdecznie w energetyce, nie w energetyce, w horoskopie tak naprawdę, ale to też energetyka tak naprawdę na sierpień. Energetyka Was w połączeniu z energią sierpnia 2023 roku. No i zobaczymy, co przed Wami. Teraz, jak zauważyliście, horoskop troszeczkę w innej formie, że nie wszystkie znaki razem, tylko horoskop oddzielny, tak żebyście mieli łatwość znalezienia horoskopu. To jest pierwsza rzecz. No i też, żeby mogło obejrzeć na przykład nie tylko osoby, które są zodiakalnymi pannami, ale na przykład również osoby, które mają ascendent w znaku panny. Oczywiście możecie też podejrzeć, czy czeka Was, waszego partnera z znaku panny albo innych członków rodziny. I teraz tak, co ważnego? Ważnego jest to, że jeżeli słuchacie moich energetyk horoskopów, to wiecie, że zawsze przed urodzinami 52 dni są tak zwane trudne, ktoś jeszcze by powiedział krytyczne dni. Więc ja jeszcze bez rozkładania kart, aczkolwiek karty mogą nas zaskoczyć i możecie mieć na przykład cudowny czas, o czym zaraz się na przykład przekonamy, ale na przykład, kochani, jest to taki trudniejszy czas, to tak jakby był 9. rok własny, czyli przed urodzinami 52 dni raczej nie podejmujecie ważnych życiowych decyzji i miejcie też dla siebie dużo miłości i dużo tolerancji, że możecie być troszeczkę przygaszone, czy być w gorszej formie, czy mieć mniejszą intuicję. Wszystko jest w porządku, trzeba poczekać do urodzin, nie denerwować się na siebie, nie denerwować się na otoczenie, tylko poczekać do lepszego okresu energetycznego, tak? No i oczywiście oglądać też codziennie moje energetyki, żeby się napełnić dobrą energią. Słuchajcie, ja monotonna, uwielbiam karty Potęga Myśli Louise Hay, czyli pierwsza karta przewodnia dla Was wyciągnięta z kart Louise Hay. Później bardzo ładny tarot, The Elemental Wisdom Tarot na trzy sfery życia, a później, kochani, archanielskie przesłanie z kart archanielskich. Z jakim aniołem powinniście popracować, na jakiego anioła się otworzyć. Dobra, koniec gadania. Patrzę, gdzie ja mam karty. Mam już karty. Louise Hay i Panna. Koncentrujemy się, wy też się koncentrujcie, ja nawet zamknę oczy i zapytam się, co czeka panny. I słuchajcie, widzieliście, jak wyleciała, wystrzeliła karta. Nie muszę wyciągać, bo już wiem.
I drogie panny, piękna karta, która mówi: wyzbywam się wszelkich oczekiwań. I już Wam czytam. I bardzo adekwatna karta do okresu przedurodzinowego. Swobodnie płynę z prądem życia, czyli jestem rzeką. Kocham siebie, wiem, że na każdym kroku czeka mnie coś dobrego. Czyli proszę Państwa, drogie panny, po moim byle jakim wstępie, że przed urodzinami jest trudny czas, nie bierzcie tego do siebie, tylko weźcie to. Wiem, że na każdym kroku czeka mnie coś dobrego i otwierać się na same dobre rzeczy. I oczywiście płynąć z prądem życia. Jeżeli coś wychodzi super, otwieram się na to. Jeżeli coś nie wychodzi, to nie dopisuję do tego filozofii, tylko może nie ten czas na to, albo nie te osoby, z którymi powinnam lub powinienem to robić. Super, super, słuchajcie, super. Dobrze. I teraz tasuję karty. Tasuję karty i zadaję pytanie mojemu kochanemu tarotowi, co czeka wszystkie panny w sierpniu 2023 roku, na co powinny się otworzyć. I mamy tak, karta cesarz, karta trójka denarów, czyli według mnie karta farta i nowych możliwości, sposobności, los nam sprzyja, chociaż przed urodzeniem. No i niestety, niestety trochę nerwowości. Więc ja bym powiedziała tak, i tak na razie z przełożenia bardzo dobre karty, los Wam sprzyja, szczególnie temu, co będziecie robili z pasją, czyli jeżeli Wasza praca na przykład jest pasją, to los Wam sprzyja. Natomiast no niestety piątka buław, ale to bym powiedziała adekwatne do tego, że okres przedurodzinowy, dużo nerwowości, nieraz niepotrzebnej i mogą być konflikty albo wewnętrzne, albo przy piątce buław z osobami, które powinny być w naszej drużynie, czyli z bliskimi na przykład z rodziny, albo ze współpracownikami, tak? I tutaj też gdzieś jakaś niezdrowa rywalizacja, konkurencja może mieć miejsce. Idziemy dalej. Co dla panny na sprawy uczuciowe, co dla panny na sprawy zawodowo-finansowe i co dla panny na sprawy zdrowotno-kondycyjne. I zaraz wszystko się, kochani, okaże.
Dwójka mieczy, trudna karta, zaraz o niej powiem. Wisielec też w sprawach uczuciowych i szóstka buław. Plus jest taki, że kończy się dobrą kartą, tak? Kończy się dobrą kartą. Pierwsza karta to jest dwójka mieczy. I teraz tak, dwójka mieczy w sprawach uczuciowych mówi, niekoniecznie możecie się dogadać z partnerem, jeżeli go macie, ewentualnie z rodziną, ewentualnie niekoniecznie może Wam wychodzić w poszukiwaniu nowego partnera. I jest to karta X, czyli nie oznacza, że to tak cały czas będzie, bo odchodzi to do przeszłości, ale jeszcze sierpień, wisielec na środku, jeszcze nie będzie tym najlepszym okresem uczuciowym. Tutaj jest przy wisielcu pokazane opóźnienia, czyli jeżeli byście chciały poprawić stałe związki, to opóźnienia długo trzeba będzie wypracowywać kompromis. Jeżeli byście chciały kogoś poznać, to dłużej będziecie na to czekały. Nawet jak kogoś poznacie, to może być problem na przykład z synchronizowaniem spotkania. I teraz do czego jest to dobra karta, bo każda karta ma plusy i minusy. Ona mówi, na swoje sprawy uczuciowe spójrz z innej perspektywy, tak? Może coś trzeba przemyśleć, może coś zmienić, może coś odpuścić, może bardziej siebie uporządkować i wtedy relacje z partnerem albo przyciąganie dobrych osób będzie lepsze. To jest pierwsza rzecz. Natomiast przy wisielcu też z niczym w niczym się nie śpieszyć, tak? Również też możecie mieć przy tej karcie wrażenie, że mało czasu macie dla rodziny, ewentualnie też, że mało współdziałacie z rodziną, może nawet w inną stronę, że to rodzina Wam nie pomaga, że wszystko jest na Waszej głowie. I plus ostatnia karta, szóstka buław, to jest jak gdyby karta, tu akurat nie widać, ale laur zwycięstwa po wojnie, czyli wraca z laurem zwycięstwa po wojnie, czyli może być nerwowy, emocjonalny, z opóźnieniami, sierpień uczuciowo-rodzinnie, ale różne rzeczy powinny się ostatecznie kończyć dobrze. Dobrze, tak? Dobrze, czyli tak jak gdyby realizacja po walce, po wojnie, tak? I niczego nie robić na siłę.
Idziemy dalej, zobaczymy sprawy zawodowo-finansowe. Karta Sprawiedliwość, czyli przede wszystkim dopilnujcie wszystkich spraw, zarówno na płaszczyźnie zawodowej, jak i finansowej, związanych z papierami, dokumentami, urzędami, sądami. I ta karta mówi, nie wiem, na ile Wam się podoba, nie podoba, w tym miesiącu trzeba zawodowo, finansowo postępować zgodnie z literą prawdy. Dlaczego? Dlatego, że sprawiedliwość, o niej możemy powiedzieć, sprawiedliwości stanie się zadość. Czyli jeżeli będziecie uczciwe, zaangażowane, dostaniecie nagrodę. Jeżeli będziecie robiły wszystko po łebkach i na odwal, no to wyjdzie do poprawki, tak? Czyli rób dokładnie. Skupiać Wam się na różnych rzeczach może być dość trudno, bo jest gwiazda, karta rozmarzenia, co bym nie zrobiła, gdybym miała tyle pieniędzy, albo była, czy był na tym stanowisku, ale obawiam się, że dużo będziecie myślały, dużo marzyły, nawet wizualizowały, ale plus i minus jest taki, że niekoniecznie pójdzie za tym działanie. Niby piątka jest działaniem, ale ja mam takie wrażenie, że w sprawach zawodowo-finansowych nie do końca macie plan, nie do końca macie plan, to informacja dla jednych z Was, a na przykład dla drugich jest taka informacja, że być może różne rzeczy robicie chaotycznie, nie w tej kolejności to trzeba, a jeszcze dla innych za bardzo odpuszczacie, bo niektóre rzeczy Was denerwują, bo za bardzo chcecie być perfekcyjne. Więc ja bym powiedziała tak, w sprawach zawodowo-finansowych nerwowość, jeszcze nie do końca zrealizowanie tak, jakbyście chciały. Jeżeli chodzi o pieniądze, to też niestety mogą one wypłynąć z Waszych portfeli szerokim strumieniem. Tutaj jeszcze bym powiedziała zamaskowana, bo gwiazda ha, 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 hi, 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 ale zamaskowana jakaś konkurencja w pracy. Uważajcie na relacje, może jakąś przykrość, może jakąś kłótnię z osobą, która by się wydawała, że jest dla Was korzystna. No, chyba najlepiej wychodzi zdrowie, chociaż też się przyczepię. Piątka pucharów. Zwrócić uwagę na układ krążenia i na wodę w organizmie. Zwrócić uwagę też na rytm serca. Uważam, że u niektórych osób z podznaku panny może być zaburzenie rytmu serca. Być może nic poważnego nie będzie się działo, ale na przykład może być to związane z na przykład za mało elektrolitów albo za mało witamin, a może banalnego, zwykłego magnezu. No i tutaj też mamy rycerza denarów, czyli też panny niech zwrócą uwagę na układ krążenia mężczyzn ze swojego otoczenia lub rodziny. To jest jedno przesłanie. A jeżeli chodzi o same panny, rycerz denarów związany z żywiołem ziemi, zwrócić uwagę na stawy, tak, na stawy. Ja nawet bym powiedziała na stawy związane z nogami. I tutaj też należałoby zwrócić uwagę, czy nie ma jakichś stanów zapalnych stawów, czy coś może jest niedoleczone, czy jakieś zwyrodnienie, które Wam trochę utrudnia. I chyba byłabym za takim prawdziwym przebadaniem się, słuchajcie, jeżeli rzeczywiście te rzeczy Wam dolegają. Więc drogie panny, chciałabym powiedzieć super miesiąc. No nie mogę powiedzieć super miesiąc, ale może macie ochotę, żeby poprawić sobie energię. 8.8, nieprzypadkowa data, będzie webinar na temat bogactwa, obfitości, rytuał na przyciągnięcie finansów, jak również medytacja z aniołem, nie archaniołem bogactwa. 25 miejsc na żywo online. Kto pierwszy, to lepszy. Cała procedura napisana pod filmikiem. To może będziecie chciały. Natomiast teraz jeszcze ważna karta, jaki anioł Wam pomaga, jaki anioł Was wspiera. I patrzymy, boski porządek, czyli bardzo podobny do sprawiedliwości. Zobaczcie, sprawiedliwość miała symbol wagi, tak? I tutaj boski porządek też waga, a jeszcze wcześniej przesłanie, wyzbywam się wszelkich oczekiwań. Wracamy do boskiego porządku. Archanioł Raguel mówi, wszystko jest w tej chwili tak, jak powinno być. Spójrz poprzez iluzję i zobacz pod nią, leżący pod nią porządek, tak? Czyli tak jak gdyby zdjąć iluzję, zdjąć oczekiwania, widzieć rzeczy takimi, jakimi są, a jak będzie problem z tym, wzywać Raguela, żeby pomógł zobaczyć prawdę. No dobrze, słuchajcie, i tak jak mówię, i też się nie niecierpliwić. Pamiętajcie, tutaj macie, że w tym miesiącu, sierpniu, wisielec, też uczenie się cierpliwości, tak? Czyli cierpliwości Wam życzę, radości i aby tylko dobre rzeczy się z tego horoskopu sprawdziły i zapraszam Was na codzienne energetyki. Do zobaczenia, kochane panny, pa!